We knew that it was going to be a difficult game. I think I heard that Wisła lost last year here in Bełchatów, and the year before they draw. So it's we always knew it was going to be a fight.
Wiedzieliśmy, że będzie to ciężkie spotkanie. Wisła przegrała w zeszłym roku z Bełchatowem. Wiedzieliśmy, że będzie to walka.
That's how it started also. I thought the first few minutes, say the first 10 minutes, it was Bełchatów who played very aggressive in a good way. We knew they were going to do this, so what we try to do is just be patient, defend well, and just wait for our chances in the first half.
Widzieliśmy i pierwsze minuty pokazały, że to Bełchatów był bardzo agresywny, grał bardzo dobrze. My po prostu czekaliśmy na swoją okazję i staraliśmy się powstrzymać jeszcze na razie w tym momencie defensywę.
And then I think that we didn't meet Bełchatów's aggression. We did ourselves not play aggressive enough. We didn't win any second balls, weren't easy enough on the ball to start playing. So that's why we had a difficult first half, although we did not give away many chances after the first few shots in the first minutes.
Nie potrzebowaliśmy agresywności Bełchatowa, oczywiście my mogliśmy grać bardziej agresywnie, jednak nie trzymaliśmy piłki, to Bełchatów grał, był przy piłce i po prostu musieliśmy się w sobie zebrać.
At halftime we changed some things. I brought in Serge Branco for Eric Czichos because I did not think that Czichos was comfortable on the ball enough, and Branco is. And we changed Andy Rios and brought in Małecki. And we also said that Bukari was going to play a little bit more into the midfield.
Zmieniliśmy, wprowadziliśmy dwie zmiany po pierwszej połowie. Wprowadziliśmy Małeckiego i wprowadziliśmy Brako. Brako wszedł za Cikosa, który nie czuł się zbyt pewnie w dniu dzisiejszym. To były nasze zmiany.
Because of that, I think we took control of the game. We started
Dzięki temu zaczęliśmy kontrolować bardziej grę.
playing better. We started creating chances. And then we got a goal against, which I still don't know how it can happen. Bełchatów just plays a deep ball on the side. It's absolutely not a dangerous situation. And we are one behind.
Zaczęliśmy lepiej grać, zaczęliśmy tworzyć sytuację, strzeliliśmy bramkę, nawet nie wiem, jak do tego doszło. Straciliśmy bramkę, nawet nie wiem, jak do tego doszło, to była taka łatwa, łatwa sytuacja, jeden naprzeciwko jednego.
After the goal, we just kept on playing. We created even more chances, and which we didn't score. And then we got a very good assist of Nourdin Boukhari to Paweł Brożek. And I think we deserved the penalty, which was nicely scored by Boguski.
Później graliśmy dalej, po tym przegranym golu graliśmy dalej, nie przerywaliśmy, tworzyliśmy coraz więcej sytuacji, nawet nie wiem, dlaczego nie kończyły się one bramkami. No i na szczęście zasłużony po faulu rzut karny, który zakończył się golem.
In the few minutes that were left after the penalty, we gave everything. I think we had enough chances to decide the game. Maybe we deserved the second half to get the win. But the compliment to Bełchatów, which made it a fight, they gave everything. And we have to go home with 1 point, which is for me disappointing.
<clears throat> Stworzyliśmy wiele szans i zasłużyliśmy sobie na wygraną w tej drugiej połowie, na ten gol w tej drugiej połowie. Tworzyliśmy wiele sytuacji, jednak muszę pogratulować GKS-owi Bełchatów za jego walkę. Wyjeżdżamy stąd z jednym punktem, co jest dla mnie wynikiem bardzo niezadowalającym.
That's it.